Przed rokiem 966 pradawne ziemie Polan tętniły życiem pod rządami pogańskich wierzeń, gdzie duchy lasów i rzek czuwały nad plemionami. Z zachodu nadciągało potężne, święte cesarstwo rzymskie, niosące ze sobą miecz i krzyż, stwarzając zagrożenie dla niezależności młodego państwa Mieszka. W obliczu tej presji książę roztropnie szukał sojuszników, pragnąc włączyć swoje księstwo w poczet chrześcijańskiej Europy, by zyskać równe prawa. Strategiczny wzrok Mieszka padł na południe, ku chrześcijańskim Czechom, by z ich pomocą odeprzeć zakusy ekspansywnych sąsiadów. Tak narodziła się myśl o sojuszu, który miał być przypieczętowany małżeństwem z czeską księżniczką, co otworzyłoby drogę do nowego porządku. W roku 965 do Gniezna przybyła Dobrawa, piękna i pobożna córka czeskiego księcia Bolesława I Srogiego, niosąc ze sobą ziarno wiary chrześcijańskiej. Jej obecność w pogańskiej stolicy Mieszka była niczym iskra, która miała rozpalić płomień nowej religii na tych ziemiach. Pod wpływem Dobrawy oraz zważywszy na polityczne korzyści, Mieszko I podjął brzemienną w skutkach decyzję o przyjęciu chrztu, co było aktem niezwykłej odwagi. Nie tylko jego serce, ale i rozum podpowiadały mu, że to klucz do przyszłości jego państwa i rodu Piastów. Nadeszła Wielka Sobota, 14 kwietnia 966 roku. Dzień, w którym cała Polska miała narodzić się na nowo, przyjmując nową wiarę. Był to moment przełomowy, gdy na ziemiach Polan, być może w Gnieźnie lub Ostrowie Lednickim, rozbrzmiały pierwsze chrześcijańskie modlitwy. W blasku świec i kadzidła Mieszko I stanął przed obliczem kapłanów, by obmyć się w wodzie chrztu, symbolizującej koniec pogańskiej ery. Akt ten nie był jedynie osobistym wyznaniem wiary, lecz państwowym obrzędem, który na zawsze odmienił losy całego narodu. Po przyjęciu chrztu Mieszko I stał się chrześcijańskim władcą, który z królewskim namaszczeniem mógł budować silne państwo na fundamencie nowej wiary. Jego poddani, choć wciąż związani z dawnymi wierzeniami, stopniowo zaczęli podążać za przykładem swego księcia. Już w roku 968, 2 lata po chrzcie, utworzono pierwsze biskupstwo misyjne w Poznaniu, na czele którego stanął biskup Jordan, przybyły z Rzymu. Był to kamień milowy w organizacji Kościoła w Polsce, zapewniający instytucjonalne ramy dla szerzenia Słowa Bożego. Świątynie pogańskie zaczęły ustępować miejsca kościołom, a posągi bóstw zostały obalane, symbolizując triumf krzyża nad dawnymi kultami. Wraz z nową religią przyszły nowe prawa i obyczaje, które scalały państwo i wprowadzały je w orbitę kultury łacińskiej Europy. Znajomość pisma, architektura romańska i edukacja duchowieństwa zaczęły kształtować oblicze młodego państwa polskiego. Chrzest Polski legitymizował państwo Mieszka I na arenie międzynarodowej, dając mu status równego partnera wśród chrześcijańskich monarchii. Dzięki temu aktowi Polska uniknęła narzucenia chrześcijaństwa siłą przez cesarstwo i zachowała swoją polityczną suwerenność.
Nie wszyscy jednak przyjęli nową wiarę z otwartym sercem. Na długo po roku 966 wybuchały pogańskie rebelie, świadczące o oporze wobec zmian. Były to krwawe echa dawnych wierzeń, które starały się powstrzymać nieuchronny pochód chrześcijaństwa przez polskie ziemie. Mieszko I, nazwany Ojcem Narodu, zbudował fundamenty silnego państwa, które miało przetrwać wieki, pozostawiając po sobie niezatarte dziedzictwo. Jego mądrość i dalekowzroczność zapewniły Polsce miejsce na mapie Europy i otworzyły drogę do jej przyszłego rozwoju. Apogeum chrystianizacji i umocnienia państwa nastąpiło w roku 1000 podczas zjazdu gnieźnieńskiego, gdy cesarz Otton III oddał hołd grobowi świętego Wojciecha. Utworzono wówczas metropolię gnieźnieńską z arcybiskupstwem, co ostatecznie przypieczętowało niezależność Kościoła polskiego i królewskie aspiracje syna Mieszka, Bolesława Chrobrego. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli Ci się podobało, zostaw proszę polubienie i zasubskrybuj kanał, aby śledzić dalsze dzieje rodu Piastów, Polski, Europy i świata.